Jeśli można, chciałem przywitać się, Mariusz, na naszym portalu Sportowi Przyjaciele.
Cześć.
Oczywiście, Mariusz, na wstępie jesteś bardzo znanym sportowcem, bardzo znanym strongmanem na całym świecie. A my chcieliśmy Ciebie trochę przybliżyć jako człowieka takiego, który na co dzień ma do czynienia i z rodziną, ze znajomymi. Oczywiście nie ominiemy tutaj żadnych pytań odnośnie płci pięknej, bo to na pewno nas interesuje. No i na wstępie, jako że jesteśmy w portalu Sportowi Przyjaciele, chciałbym zadać Ci pytanie. Twoi sportowi przyjaciele, których cenisz, których na pewno obecnie posiadasz.
Akurat ze sportowych takich kolegów, no to Szymon Kołecki jest to chłopak, który z branży jest akurat i z nim akurat taki bliższy kontakt mam z tych wszystkich takich znanych sportowców. Poza innymi nie mam akurat kontaktu, dlatego że każdy gdzieś po całym świecie ciągle gdzieś tam lata. Szymon Kołecki na stula akurat, no to akurat z takimi chłopakami mamy kontakty, więc tak bliżej utrzymuję z nimi kontakty.
A z ekip zagranicznych ktoś, kto...
Tak naprawdę w świecie tym, którym ja jestem, <laughs> można chyba panuje troszeczkę zawiść, <laughs> dlatego że chyba za dobrze mi wszystko idzie i od 7 lat na każdy zawód, gdzie jeżdżę, cały czas wygrywam, cały czas wygrywam, mam swój charakter, mam swoje ja. Pewne rzeczy, które mi się nie podobają, mówię od razu prosto z mostu, tak, tak i tak. Bo jeżeli widzę po zawodniku, nie tylko w Polsce i za granicą, jak widzę, że po prostu ktoś się obija, ma potencjał, prosto z mostu przodu, jesteś leń dla mnie i nic więcej. Masz potencjał, nie wykorzystujesz, ale oczywiście za to, że im powiesz prawdę, to jesteś B.
No,
No i ja chodzę swoimi ścieżkami, jeżeli przyjeżdżam na zawody, siadam sobie na ławce, zbytnio nie wdaję się w jakieś tam dyskusje, robię swoje, wychodzę. On zrobi 10, ja zrobię 12, cześć, na razie swoje zabieram i do widzenia.
rozumiem. Mariusz, jeśli jesteśmy już przy pytaniach sportowych, to może zapytam tak. Ostatnio dużo się mówi o Twoim przejściu na ring, czyli MMA, K1. To, co media rozpisują się do końca, chcielibyśmy usłyszeć od Ciebie prawdę, bo do końca tak niektórzy nie wierzą, bo no z jednej strony jesteś takim, no, jak pokazałeś w Tańcu z Gwiazdami, no, dżentelmenem, który już tak trochę nam jako telewidzom nie bardzo pasujesz do tych krwawych walk. Jaka jest prawda na dzień dzisiejszy? Czy rzeczywiście masz zamiar w tych walkach uczestniczyć?
Od dzieciaka, od młodej, jak będą